Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym na moim kanale. Jakoś dwa dni temu coś takiego ym, wyszła sobie nowa skrzynka, która jest po prostu takie ma fajne rzeczy. Na pewno słyszeliście o niej. Nazywa się Prisma dwa. Jest po prostu świetna i dodali nowe dwie mapy. Zaraz je przedstawimy, Anubis i Chlorine. Jakoś tak, Chlorine, nie wiem jak to się czyta. Zobaczcie, tutaj mamy tą skrzyneczkę. Oj, nie to, to nie to, to nie to, nie, nie, nie. To jest ta skrzyneczka Prisma dwa Case. Proszę bardzo. Prisma dwa Case. I co tu z niej może dropnąć? Proszę bardzo. Cyk. Cyk. Widzicie, tu są na początku lecimy A U G, StatTrak, Tomcat. Taki skinek w porządku. Widzę, że te skiny tanieją, bo pamiętam jak ta, nie dość, że ta skrzynka dwa dni temu kosztowała czterdzieści złotych, to do tego, to do tego była po prostu droga ta skrzynka. Tutaj macie A W P, Capillary, Prototype, Fe-, Fever Dream, S S G, C Z K, no nie jest fajna. Mi się nie podoba. U, i ten P dwa tysiące po prostu piękny. Piękny. Musicie za niego wydać siedemdziesiąt złotych. No chyba, że dropniecie ze skrzynki. Tutaj, co jeszcze mamy? My mamy Skara, który mi się bardzo podoba. Taki fajny kolor ma. Następnie przechodzimy do S G pięć pięć trzy. Dark Wing. Też piękny skin, bardzo mi się podoba. I ten Mac. On jest dosyć, dosyć drogi, ale jest naprawdę piękny. To jest naprawdę piękny skin. Bardzo mi się podoba. Przechodzimy dalej. No te P dwa tysiące, M P dziewięć, M P pięć, A U G. Tu przechodzimy do jeszcze lepszych skinów. S, S G pięć pięć trzy, Obrzyn, Obrzyn, P dwa tysiące, A U G, Mac dziesięć, Glock osiemnaście, który jest taki. Normalnie jeszcze dwa dni temu kosztował dwa tysiące złotych, ale teraz kosztuje pięćset złotych. Za lekkie użycie. Przechodzimy do następnego C Z K siedemdziesiąt pięć Auto. Nie, nie polecam wam. A U G StatTrak, Tomcat, to już było. Scar dwadzieścia, P dwa tysiące. Fajne rzeczy, Digielek. I ten Mac siedem. Kozak. Ludzie, kozak. Możemy sobie go zbadać w grze. Proszę bardzo, to jest skin. Macie go. On jest piękny. Przyznacie. Lecimy do następnych skinów.
Mamy ten mag, awka, rewolwer, obrzyn, kałach. Jest mega ładny. Bardzo mi się podoba. Jeżeli wam się też podoba, to napiszcie komentarz, czy wam się podoba ogólnie ta skrzyneczka Prisma dwa Case. I jeżeli wbijecie być może pięćdziesiąt czy osiemdziesiąt łapek w górę, może nie osiemdziesiąt, pięćdziesiąt łapek w górę, otwieram parę skrzynek z Prisma Case, The Prisma dwa Collection. Wy macie Akacza, proszę bardzo. Pamiętajcie, subskrybujcie dzwoneczkiem. Dokładnie w tym momencie zasubskrybuj tam z dzwoneczkiem. I oczywiście like, zalajkuj ten filmik, żeby było, żeby był ten, ten opening z Prisma dwa Case. I zobaczcie, co wyleci. Lecimy dalej. Obrzyn, Kałach, S S G. To już widzieliśmy. No i tak, i ogólnie ym, z tej, z tej skrzynki kosy jakie wylecą. O, tu jeszcze macie M cztery. To są takie najbardziej ciekawe skiny. Ten A K, M cztery, M cztery A jeden S, Glock osiemnaście, Mac. To są bardzo ciekawe te skiny. One są bardzo ładne. Scar jest ładny, T S G. No, piękne są te skiny. No piękne, piękne. Mac siedem dokładnie, zapomniałem o nim powiedzieć. Też jest bardzo ładny ten skin. Dobra, chyba wszystkie skiny już widzieliście. Kosy, no to mamy Talon. Oczywiście Talon mamy. Mamy... Co tam jeszcze mamy? Mamy Talon Knife. To jest ten podobny do Karambita. Mamy Stiletto, czy jakoś tak to się nazywa. Ten taki mały nóż. Prosty. Co jeszcze do tego mamy? Do tego jeszcze mamy... Hmm... Boże, jak się ten nóż nazywa? Nie pamiętam dokładnie. No tak, są trzy noże. Tak, tak mi się wydaje, mam, tak, mam taką nadzieję. Okej. No dobrze, to sprawdźmy sobie mapy na trening z botami i zobaczmy sobie te mapy. Anubis najpierw. Przechodzimy, zobaczymy, jak to jest z tą mapką. Oczywiście wpadajcie na Twitcha i na Facebooka. A, i jeszcze jedno, co chciałem wam powiedzieć. Jeżeli coś fajnego dropnę, będzie dużo rzeczy fajnych, to będzie dla was jeden gift z tego. Będzie jeden dla was gift, więc strzelajcie łapę w górę, żeby był gift. Jeżeli chcecie, nie namawiam. Lecimy. Zobaczmy, jak ta mapa wygląda. Usuniemy boty. Poczekajcie sekundkę.
Komendę wpiszę szybko. Bot kick. Proszę bardzo. Jeszcze pięć sekund i zaczyna, i zobaczymy, jak to ta mapka wygląda. Naprawdę ładnie się prezentuje. Tutaj macie jakieś ładna mapka, ładna tutaj przejście na B. Tutaj jedziemy. Nie, fajnie tutaj jest. Naprawdę ładna jest ta mapka. Tutaj można sobie zaplantować. Całkiem duży jest ten bombsite B. Przechodzimy. Jakiś faraon. Nie wiem, co to jest, ale fajne, bardzo mi się podoba. Kurczaki nawet tu chodzą, jak widzicie. Całkiem dużo, spora jest ta mapka. Od razu mówię, ona nie jest mała. Ona jest bardzo duża. No i przechodzimy, tu już byliśmy. Są jakieś drzwi, o, dwudrzwiowe. Tutaj nas jeszcze chyba nie było, chociaż sam nawet nie wiem. Przechodzimy. Idziemy na A. Tutaj te bombsite A. Całkiem fajny, taki, taki nietypowy, powiem wam. Nietypowy. Nietypowy, naprawdę. Nietypowy tutaj. Fajne przejście. Taka prosta jest ta mapa, nie jest jakaś trudna. Nie jest to jakieś... Normalnie wszędzie prosto idziecie. Przechodzimy, przechodzimy. Tutaj też możecie. Cyk. Ale bardzo ładna jest ta mapa, muszę wam powiedzieć. Na pewno na niej będę grał. To na pewno wam powiem. Tu już byliśmy. No, bardzo ładna mapka. No dobrze, to przechodzimy chyba do następnej, nie? Mi się wydaje, że to jest cała mapka. My wszystko przeszliśmy. Chyba wszystko przeszliśmy. Tak, mi się wydaje, że to jest cała mapka. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba, a my przechodzimy do następnej.
Dobrze, jesteśmy już na tej mapie. Wybieramy C T. Znowu bot. Bot. Kick. Proszę bardzo. Wow, ta mapa jest... No, można powiedzieć, że jest ładna. Można tak powiedzieć. Dobra, przejdźmy na bombsite B. Właśnie widzę, że tu jest tak typowo zrobione pod troszeczkę overpass. Nie wiem dlaczego, ale mi się bardzo kojarzy. Ścieki i tak dalej. Wow! Czy to jest jakiś muzeum? Tak mi się wydaje? Nie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Widzę, że tu można stać. Tu jest tam przejście można. Wiecie co, nie znam tych miejscówek, bo niedawno weszły te mapy i dlatego wam tak mało mówię o tych mapach. Na razie sobie patrzymy, co tutaj jest. Co się dzieje. Widzimy tu jakiś basen. A, bo to aquapark! O mój Boże, ja dopiero teraz widziałem. Oj, przez to chyba można strzelać. Tak, można trafiać. Okej, patrzymy dalej, przechodzimy tutaj, cyk. Jest przejście. Tam chyba byliśmy, tak mi się wydaje, nie wiem. Nie, fajnie, fajnie to wygląda, bardzo mi się to podoba. Hmm. Tu można przejść? Tak, można. Okej, wow, to jest fajne, to mi się podoba. O, zjeżdżalnia, tutaj widzę. No. A to tak prowadzi, ale to jest fajne, bardzo mi się to podoba. Taka rzeczka, można powiedzieć. Tu. O Boże, nie umiem tu wskoczyć. O, tutaj jest takie przejście, cyk. Tu płyniemy. To wszystko, tak mi się wydaje. To jest to wszystko. Więcej niczego nie ma. O, tu są jakieś takie przejścia. Fajne, naprawdę, fajne mapki. Fajne. Dobra, to chyba to wszystko. Tak mi się wydaje. To jest wszystko, cała mapa. To jest chyba cała mapa. No tak, to jest cała mapa. Więc ja wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli chcecie, tak jak mówię, pięćdziesiąt łapek w górę i robię Opening z Prisma dwa case, a następnie jak będzie osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt łapek w górę, to rozdaję. Nie, zróbmy tak. Musicie zasubskrybować z dzwoneczkiem, zalajkować ten filmik, napisać komentarz, polubić mnie na Facebooku i zajrzeć na Twitcha. Obserwować mnie. Dobra, i wtedy będzie zwycięzca. Ja wybiorę. Dobra, to ja wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Subskrybujcie dzwoneczkiem, lajkujcie, obserwujcie na Twitchu, YouTubie. Nie zmuszam. Jeżeli chcecie, to wy decydujecie. Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.